Nazywam się Kamila, mieszkam w Jarosławiu. Od niedawna mieszkam sama, ponieważ straciłam dwojga rodziców. Na początku było mi ciężko, spotkałam jednak życzliwych ludzi, którzy pomagają mi w codziennym życiu. Moją najbliższą osobą jest siostra Monika, która mieszka w Rzeszowie. Pomimo że oddaje mi serce, nie może być ze mną na co dzień.
Jestem siostrą Kamili, na co dzień wraz ze swoją rodziną mieszkam w Rzeszowie. Po śmierci rodziców pomagam mojej siostrze w takim życiu codziennym. Bardzo dużym wsparciem jest dla mnie Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną.
Kamila jest uczestniczką warsztatu terapii zajęciowej od października. Od samego początku przebywa w pracowni krawieckiej, gdzie uczy się podstawowych czynności związanych z krawiectwem. Wykonuje proste przedmioty użytkowe, takie jak na przykład fartuszki oraz ozdobne typu poduszki, zawieszki, maskotki.
Chciałabym w przyszłości pracować w zakładzie aktywności zawodowej jako krawcowa. W Jarosławiu wspierają mnie pani Agnieszka z Psoni i pani Henryka z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Z panią Agnieszką chodzę do kina, do teatru, zabiera mnie na różnego rodzaju koncerty, a pani Henryka pomaga mi w obowiązkach domowych typu odkurzanie, sprzątanie, też pomaga mi w zakupach. Dzięki temu staję się bardziej samodzielna.
Na co dzień pracuję z Kamilą w ramach indywidualnej asystencji. Moim głównym zadaniem jest ogólne i szeroko pojmowane wsparcie Kamili. Jest to zarówno nauka samodzielności, czyli takich typowo domowych czynności jak porządkowanie otoczenia wokół siebie, dbanie o higienę osobistą, jak również organizacja czasu wolnego, czyli wszelkiego rodzaju wyjścia do miejsc użytku publicznego.
W Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej pracuje pani Kasia, która jest pracownikiem socjalnym. W każdej sytuacji mogę na nią liczyć.
W przeciągu ostatniego roku bardzo wiele w Kamili życiu się zmieniło. Od poniedziałku do piątku chodzi na warsztaty terapii zajęciowej, ma asystenta oraz opiekuna z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Dzięki tym osobom, które są na co dzień z nią, ja jestem spokojniejsza o jej życie codzienne.